Cześć! W tym wideo powiem Ci, jak w miarę łatwo i szybko zacząć pracę jako copywriter. Kilka dni temu napisała do mnie maila jedna osoba właśnie z prośbą o takie wskazówki, które pomogą wystartować w tej branży. No i w odpowiedzi na to, na tą wiadomość postanowiłem nagrać to wideo. Od wielu lat słyszy się, że copywriting, content marketing to zajęcie, które daje dużą swobodę. Swobodę w kwestii wyboru miejsca, z którego pracujemy, wyboru klientów, rodzaju zleceń. Ale dobra, dobra, fajnie się mówi, wszystko wygląda fajnie w teorii, a później wystarczy wejść na dowolną grupę, na której wypowiadają się osoby, które zajmują się copywritingiem, content marketingiem i wyłania się kompletnie odwrotny obraz. Osoby narzekają na stawki, na klientów i generalnie przedstawia się obraz nieszczęśliwych osób, które są niezadowolone ze swojej pracy. Na szczęście można uniknąć scenariusza copywritera, który narzeka na swoją pracę. O tym postaram się opowiedzieć w tym właśnie materiale. Zaczynajmy! Skoro trafiłeś, trafiłaś na to wideo, to na pewno masz ogólne wyobrażenie, czym jest copywriting, ale tak gwoli ścisłości, copywriting, tworzenie różnego rodzaju treści marketingowych, sprzedażowych, których celem jest wywołanie określonej reakcji u czytelnika, klienta. Reakcji, która jest, ma wartość z punktu widzenia biznesowego dla firmy, dla której piszesz teksty. Teraz ważne, abyś poznał, poznała taką ogólną klasyfikację tekstów copywriterskich. To pozwoli Ci też łatwiej wybrać swoją specjalizację, dziedzinę, w której chcesz się rozwijać. Pamiętaj, że nie warto pisać na każdy temat, bo ani Ty, ani Twój klient nie będzie z tego zadowolony. Zapewniam Cię, że nie da się z każdej dziedziny pisać wysokojakościowych tekstów. Wracając właśnie do tej klasyfikacji tekstów copywriterskich, występują różne, różne podziały. Ja przyjmuję taki, który wyróżnia trzy rodzaje, trzy rodzaje copywritingu. Pierwszą kategorią jest copywriting sprzedażowy, czyli jest to tworzenie wszelkiego rodzaju tekstów, których celem jest wywołanie określonej reakcji użytkownika, najczęściej o charakterze sprzedażowym. Czyli tak, będą to wszelkiego rodzaju treści na strony sprzedażowe, mogą to być tak zwane landing page, strony lądowania.
Tworzenie tekstów reklamowych, później na przykład mogą to być mailingi, mailingi sprzedażowe, całe kampanie, sekwencje maili, które firmy wysyłają do swojej bazy użytkowników. Najczęściej copywriter się zajmuje tworzeniem tego typu tekstów. No i to jest jedna specjalizacja, w której możesz się rozwijać. Kolejną jest content marketing. Content marketing, czyli tworzenie wszystkich wartościowych treści, które pozwalają budować zaangażowanie użytkowników, budować świadomość marek. Przykładem content marketingu są teksty blogowe, skrypty do podcastów, różnego rodzaju e-booki, broszury informacyjne. Wszystkie teksty, które niosą wartość dla użytkownika, nie mają charakteru sprzedażowego. Następną kategorią, właściwie ostatnią, dla uproszczenia używam takich trzech kategorii, jest copywriting kreatywny, czyli obejmuje wymyślanie, powiedzmy, nazw produktów, nazw dla firm, pisanie skryptów reklam, które powiedzmy mają być kreatywne i generalnie wszystkie teksty, które swoją taką unikalnością mają zapaść w pamięci klienta. I teraz tak, sztywne definicje ciężko sobie zawsze jakoś przełożyć na praktyczny wymiar, ciężko sobie to wyobrazić, jak to wygląda, dlatego wejdź sobie na adres, na stronę swipe file kropka i o. To jest strona, która agreguje, zbiera wartościowe teksty copywriterskie, różnego rodzaju teksty, treści na strony, treści reklam, całe kreacje, grafiki, teksty i tam po prostu poznasz szczegółowo, zobaczysz, jak wyglądają w praktyce różne teksty copywriterskie. Oczywiście link do tej strony znajdziesz w opisie, w opisie tego filmu i naprawdę wydaje mi się, że ten adres y, pozwoli Ci tak wstępnie odpowiedzieć sobie na pytanie, czy chcę się zajmować copywritingiem, bo tak naprawdę będziesz się zajmować tworzeniem tego typu tekstów, które są zamieszczane na tej stronie. Jeśli wstępnie uznasz, że chcesz zajmować się copywritingiem, musisz poznać jakieś podstawy. Dobrym źródłem, z którego nauczysz się podstaw copywritingu, jest książka Darka Puzyrkiewicza Biblia copywritingu.
Lektura tej książki przybliży Ci zasady tworzenia tekstów perswazyjnych, identyfikowania potrzeb, problemów klientów, użytkowników, co jest najbardziej, co jest kluczowym elementem copywritingu. Poznasz również różnego rodzaju techniki perswazyjne. Taka uwaga, warto, abyś tę wiedzę zdobytą w książce od razu wdrażał w praktyce. Na początku na pewno nie będziesz mieć klientów, ale możesz do tak zwanej szuflady przygotowywać sobie teksty na wymyśloną stronę. Jeszcze lepiej, gdyby to była prawdziwa strona, na przykład twoja, bo strona jest kluczowym zasobem w marketingowym arsenale copywritera, ale o tym za chwilę Ci powiem. Oprócz wiedzy właśnie z książki Darka Puzyrkiewicza musisz też poznać zasady S E O copywritingu. W końcu większość zleceń, które pojawiają się na grupach facebookowych dla copywriterów, nawiasem mówiąc, to jest chyba najbardziej wartościowe źródło pozyskiwania zleceń. Te zlecenia dotyczą tekstów content marketingowych, blogowych. Firmy szukają osób do tworzenia kontentu. Z drugiej strony też firmy, sklepy, e-commerce szukają osób do tworzenia opisów produktów kategorii, a więc potrzebna Ci jest wiedza z obszaru S E O copywritingu. W internecie jest dużo bezpłatnych zasobów, które przybliżą Ci podstawy S E O copywritingu i sugeruję, abyś najpierw korzystał, korzystała z tych bezpłatnych. Sam też nagrałem kurs S E O copywritingu. Oczywiście nie chcę, żeby to zabrzmiało jak jakaś reklama. Przeciwnie, nie zachęcam Cię do jego zakupu. Uważam, że w pierwszej kolejności musisz korzystać z bezpłatnych zasobów. Nie ma sensu inwestować w to pieniędzy. Być może okaże się po miesiącu, po dwóch, że nie interesuje Cię copywriting, nie chcesz się tym zajmować. Wydasz pieniądze w błoto. Naprawdę w internecie jest dużo bezpłatnej wiedzy. Nadal oglądasz to wideo, dlatego zakładam, że chcesz spróbować swoich sił w zawodzie copywritera. I teraz przychodzi etap, w którym chciałbyś, chciałabyś zacząć szukać pierwszych klientów i pojawia się problem, bo nie masz swojego portfolio. Ciężko jest znaleźć klientów bez portfolio. Z reguły każda firma chce, aby zobaczyć, czy osoba, która będzie dla nich pisać teksty, zna się na rzeczy, potrafi to robić. W kwestii portfolio no jest kilka sposobów, żaden z nich nie jest powiedzmy jakoś w pełni satysfakcjonujący, ale jest kilka, które pozwolą zbudować właśnie portfolio na samym początku ścieżki zawodowej copywritera.
Pierwsza sprawa. Możesz popytać swoich znajomych, może kogoś z rodziny, osoby, które prowadzą swoje strony internetowe, sklepy, zaproponować im, że możesz im zacząć pisać teksty właśnie blogowe. Możesz przedstawić właśnie korzyści, jakie wynikają z content marketingu dla ich firmy. Być może ktoś w Twoim otoczeniu ma sklep internetowy. Możesz wtedy opublikować opisy produktów właśnie w sklepie tej osoby. I później, jeżeli masz już takie teksty, fajnie byłoby je gdzieś umieścić w takiej postaci, którą możesz zaprezentować potencjalnym klientom. Doskonałym wyjściem byłaby strona internetowa. Oczywiście jeszcze powiem o stronie, bo to jest kluczowy zasób w arsenale copywritera, tak jak już wcześniej wspomniałem, ale możesz też na przykład zamieścić te teksty na przykład w Google Docs, Google Drive. Google Drive to jest ta usługa taka chmurowa oferowana każdemu użytkownikowi, który, użytkownikowi, który ma swoje konto w Google, ma pocztę Gmail. Dzięki temu otrzymujesz dostęp do dysku zdalnego, na który możesz wrzucać wszelkiego rodzaju pliki i udostępniać je klientom. To jest naprawdę dobry format, w którym możesz wysyłać cały folder z Twoimi tekstami do potencjalnych klientów. Oni po prostu sobie wchodzą w ten udostępniony przez Ciebie link, otwierają tekst i od razu mają wgląd do wszystkich treści, które, które im udostępniłeś, udostępniłaś. Wiadomo, lepiej jeśli to będą linki prowadzące do prawdziwych stron, czyli właśnie jeśli Twoi znajomi się zgodzą, abyś napisał, napisała dla nich teksty i opublikują je u siebie na stronie, byłoby idealnie. To jest no, najlepsze rozwiązanie. I mając już takie portfolio, jakkolwiek ono będzie wyglądać, Twoje szanse na znalezienie klientów znacznie wzrastają. Teraz można zacząć szukać, zacząć szukać zleceń na stronach i grupach, przede wszystkim facebookowych dla copywriterów. Jeżeli chodzi o szukanie zleceń, na początku może to być dla Ciebie frustrujące. Na początku nie będziesz mieć żadnych takich tekstów poważnego portfolio, tak to nazwijmy. I klienci być może niechętnie będą Ci zlecać teksty, być może nie będą to jakieś zachwycające stawki, no ale trzeba przejść ten etap. I teraz uważam, że powinieneś, powinnaś zrobić sobie może jakąś taką tabelkę ze stronami i grupami facebookowymi, i regularnie je monitorować. Na przykład yy, ustawić sobie powiadomienia na grupach facebookowych i od razu jak pojawi się nowe ogłoszenie zamieszczone przez zleceniodawcę, automatycznie będziesz otrzymywać powiadomienie i tym samym zwiększysz swoje szanse, że klient odczyta Twoją wiadomość. W końcu będziesz jedną z pierwszych osób, które wysz-, wyślą odpowiedź na to ogłoszenie i naprawdę musi to się stać taką Twoją rutyną codzienną. Regularnie musisz monitorować te grupy i strony i naprawdę w końcu determinacja i cierpliwość sprawią, że w końcu znajdziesz tam zlecenia dla siebie. Z-, jeszcze muszę wspomnieć, że z czasem w opisie tego produktu udostępnię Ci taką listę, którą będziesz mógł sobie pobrać. Będą tam strony i grupy facebookowe, na których sam kiedyś znajdowałem zlecenia. No i sądzę, że lista ta naprawdę będzie dla Ciebie przydatna, jeśli zechcesz rozwijać się w branży copywritingu. Copywriting to jest dokładnie taki sam biznes jak każdy inny. Jeżeli nie inwestujesz w działania marketingowe, siłą rzeczy nie możesz liczyć na wartościowych klientów, na wartościowe zlecenia. Musisz zadbać o pójść krok dalej niż tylko szukanie zleceń na grupach i stronach na Facebooku. Musisz też zacząć działać, zadbać o swój marketing, marketing twojego biznesu. I już wspominałem, że strona jest istotnym elementem właśnie tego marketingu. Ja osobiście naprawdę bardzo rzadko kiedy mi się zdarza odpowiadać na jakieś oferty z Facebooka czy z jakichś portali dla copywriterów. Nie chcę się przechwalać, nie chcę, żeby to <laughs> źle zabrzmiało, ale w tej chwili naprawdę klienci sami do mnie przychodzą, bo zadbałem o pozycjonowanie swojej strony. Oczywiście jeszcze się da dużo w tym obszarze zrobić, ale już teraz, już teraz klienci sami się odzywają do mnie i powiem Ci taką <laughs> zabawną rzecz. Moja strona nie jest ani dobra pod względem U X, ani też nie ma jakiegoś oszałamiającego, yy, oszałamiających tekstów. Przeciwnie, są, są raczej przeciętne. Sam robiłem swoją stronę i niestety no muszę Ci się przyznać, że kiedy nikt mi nie płaci za pracę, no to ciężko mi się jakby przyłożyć do tego i też efekty są, no powiedzmy, poniżej oczekiwań, ale wiem, że wkrótce, wkrótce siądę i dopracuję swoją stronę zarówno pod kątem warstwy wizualnej, jak i właśnie tej copywriterskiej. Ale tak jak widzisz, mimo to, że ta strona nie jest idealna, odzywają się do mnie naprawdę duże firmy. No nie mogę tego, nie mogę ich zdradzić, ich nazw, bo mam podpisane umowy które, które obligują mnie właśnie do tajemnicy. Niemniej naprawdę no, nie mogę narzekać na brak zleceń. Ty możesz wybrać oczywiście jakąś inną ścieżkę, możesz próbować zdobywać klientów przez media społecznościowe. Może to media społecznościowe są o tyle dobre, bo są bezpłatną formą promocji. Możesz też, jeśli będziesz chciał wydawać pieniądze, możesz w reklamę zainwestować. Są naprawdę różne formy promocji swojej działalności. W każdym razie trzeba się zdecydować na któreś z działań marketingowych, jeśli na poważnie myślisz o tym biznesie. To nie różni się copywriting, działalność copywritera nie różni się od działalności hydraulika czy programisty albo architekta. Wszędzie trzeba zadbać o dopływ wartościowych zleceń. Tak to wygląda w dużym skrócie, ale też tak to właśnie działa. Powiem Ci jeszcze taką zabawną anegdotę. Na przykład widzisz, prowadzę ten swój kanał. Kiedyś opublikowałem wideo na temat wtyczki do S E O. Wtyczki do S E O, czyli właśnie wtyczka pozwalająca optymalizować stronę i klient, wtedy jeszcze przyszły klient, odezwał się do mnie z pytaniem, jak należy przeprowadzić poszczególne kroki tej konfiguracji wtyczki. No i jak się okazało, do dziś z nim współpracuję. Naprawdę jest to owocna współpraca, dlatego nawet takie niepozorne działania, których nie wiążesz z pozyskaniem klientów, mogą finalnie przełożyć się na nowe, intratne zlecenia. No to co? Myślę, że to by było na tyle w tym wideo. Jeśli masz jakieś pytania, masz jakieś niejasności, które chciałbyś ze mną omówić, śmiało możesz do mnie napisać. Na tyle, na ile jestem w stanie, postaram Ci się pomóc, abyś samodzielnie mógł, mogła wystartować w tym zawodzie. Dobra, dzięki, to by było na tyle. Cześć!